Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Reprezentacja Polski juniorek zagra w Mistrzostwach Europy. Polki wygrały barażowy turniej w fińskim Tampere. Koniec fazy grupowej Ligi Światowej Siatkarzy. Biało-czerwoni poza Final Six. Uczennice gimnazjum nr 16 w Gdańsku siódmą drużyną świata podczas szkolnych Mistrzostw Świata w Chinach. Daleko się kłaniam się. Zapraszam na kolejne wydanie magazynu Polska Siatkówka. Nasze spotkanie tym razem nie rozpoczniemy od Ligi Światowej Siatkarzy, ale od reprezentacji Polski juniorek. Nie udało się w Krośnie? Udało się w fińskim Tampere. Podopieczne trenera Zbigniewa Krzyżanowskiego zagrają w Mistrzostwach Europy. Zagrają, bo wygrały turniej barażowy w Finlandii. Były tam najlepsze. Polskie juniorki zagrają w finałowym turnieju Mistrzostw Europy. Co prawda podopieczne trenera Zbigniewa Krzyżanowskiego wywalczyły awans dopiero w drugim podejściu, ale pokazały charakter. Przed wyjazdem na turniej barażowy do fińskiego Tampere Polki rozegrały serię sparingów z Czeszkami, Belgijkami i Słowaczkami. Forma wydawała się całkiem, całkiem, ale
Obawialiśmy się tych meczów, dlatego że przede wszystkim zespół jest ciągle nowy, tworzony, prawda? Ciągle te osoby się zmieniają. Ja prowadzę ten zespół jako juniorki powiedzmy od roku i ciągle szukam tych nowych twarzy, które by mogły tutaj w tej reprezentacji zagrać i powiedzmy przede wszystkim wygrywać. Widać było, że ten zespół się powoli buduje, jest coraz lepszy, natomiast no, brakowało nam ciągle takiego potwierdzenia w ważnych meczach.
zespół trenera Krzyżanowskiego rozegrał w Tampere trzy zwycięskie mecze.
Ten pierwszy mecz był bardzo, bardzo nerwowy z Finkami. Widać było, że te Finki no, ustawiły sobie nas na pierwszy mecz, bo liczyły na to, że mogą wygrać, były bardzo takie agresywne. Natomiast dziewczyny potrafiły jednak utrzymać jakiś poziom gry i powiedzmy wygrały na przewagi pierwszego seta. Później już, że tak powiem, było zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej.
Polki pokonały Finlandię 3-1, dwa pierwsze sety. Biało-czerwone wygrały do 24 i 20, ale potem zwyciężyły Finki do 21. W czwartej partii nasza drużyna triumfowała do 13. Kolejny mecz to drugie zwycięstwo biało-czerwonych w turnieju.
Mecz z Białorusią to taki mecz bardzo trudny. No, Białoruś ma dobry zespół, bardzo zdecydowany w ataku i tutaj baliśmy się trochę tego meczu, ale dziewczyny zagrały bardzo dobrze, już dużo lepiej niż pierwszego dnia, zagrywką przede wszystkim, lepiej przyjęcie, no, powoli atak zaczynał odgrywać coraz większą rolę, no i szczególnie w bloku były coraz pewniejsze i to bardzo deprymowało Białorusinki, które widać, że się denerwowały bardzo i zaczynały popełniać błędy i to pozwoliło nam wygrać zdecydowanie 3-0.
Z Białorusią Polki wygrały 3-0 w setach do 17, 19 i 15. W ostatnim dniu turnieju zespół trenera Krzyżanowskiego pokonał Holandię 3-1. Pierwszą partię biało-czerwone przegrały do 22. W kolejnych setach triumfowały jednak do 23, 22 i ponownie do 22.
No natomiast z Holandią to już był taki mecz na noże. Holenderki były mocno umotywowane, w pierwszym secie wyszły bardzo agresywnie na nas i po prostu nie mogliśmy sobie poradzić. Jednak no, ta agresja musiała się kiedyś skończyć. Dziewczyny coraz bardziej dochodziły do głosu i właściwie od drugiego seta to my kontrolowaliśmy przebieg meczu, prowadząc zawsze kilkoma punktami. Nawet jeżeli Holenderki dochodziły, to dziewczyny natychmiast odzyskiwały tę kilkupunktową przewagę. Także cieszy nas ten mecz przede wszystkim z Holandią, bo jest klasowy, bardzo klasowy zespół liczący się w Europie i do nas tak jakby tak napawa optymizmem przed finałami Mistrzostw Europy.
Teraz reprezentację Polski juniorek czekają trudne przygotowania do Mistrzostw Europy.
Zgrupowania, wyjazd do Belgii na kilka meczów towarzyskich, później dwa zgrupowania w Szczyrku i myślimy, że jakieś mecze towarzyskie, no przede wszystkim z Czeszkami, bo one są w drugiej grupie i może uda nam się jeszcze wyważyć jakiegoś innego sparring partnera z tej grupy, z którą nie gramy na Mistrzostwach Europy.
Mistrzostwa rozpoczną się 3 września, a gospodarzem imprezy będzie Serbia. W zmaganiach grupowych Polki zmierzą się z reprezentacjami Turcji, Włoch, Węgier, Niemiec i Słowacji. Gratulacje dla polskich juniorek i ich trenera Zbigniewa Krzyżanowskiego. Już przechodzimy do Ligi Światowej Siatkarzy. Za nami ostatnia, szósta kolejka fazy grupowej. Wszystko jest już wiadome. Kto zagra w Final Six w argentyńskiej Kordobie? Wiadomo także, że w tym turnieju nie zagrają biało-czerwoni. Miły akcent polskiej reprezentacji w ostatnim meczu z Niemcami. Ciężko grało się biało-czerwonym z Niemcami w Katowicach, zwłaszcza w pierwszym meczu przegranym 2-3. Drugie spotkanie Polacy nie zaczęli dobrze. Przegrali pierwszego seta do 25. Pokazali jednak charakter i kolejne trzy partie rozstrzygnęli na swoją korzyść do 24, 21 i 18, kończąc miłym akcentem swój udział w tegorocznej Lidze Światowej. W drugiej parze grupy D Kuba lekko zmęczyła się w pierwszym spotkaniu z Argentyną, wygrywając 3-2. W drugim meczu było już lekko, łatwo i przyjemnie dla Kubańczyków, czyli szybkie 3-0. Tabela. Kuba wygrywa grupę D, Polska na trzecim miejscu. Mogło być o wiele lepiej, ale na idealne funkcjonowanie maszyny pod nazwą Reprezentacja Polski czekamy do Mistrzostw Świata we Włoszech. Grupa A. Ciekawa konfrontacja Bułgarii z Brazylią zakończona dwoma zwycięstwami Canarinhos 3-1 i 3-2. W drugim meczu Bułgarzy prowadzili w setach 2-1. Dzielnie walczyli w trzecim, wygrywając 31-29. Holandia nie miała problemów z Koreą Południową. Tabela: Brazylia na pierwszym miejscu, dalej Bułgaria, Holandia i Korea Południowa.
Grupa B. Dwumecz na szczycie w tej grupie, czyli konfrontacja Serbii z Włochami. Pierwszy mecz dla Włochów 3-1, drugi dla Serbii 3-2, mimo że Squadra Azzurra prowadziła już 2-0 w setach. Francja dwukrotnie pokonała Chiny po pięciosetowych bojach. Tabela grupy B, Włochy na pierwszym miejscu, o 2 punkty lepsze od Serbii. I na koniec przechodzimy do grupy C. Tu dwa ciekawe mecze Stanów Zjednoczonych z Rosją i zaskakująco łatwa wygrana w pierwszym spotkaniu Amerykanów 3-0. W drugim meczu Rosjanie odrobili już lekcję z pierwszego i wygrali 3-1. W spotkaniach Egiptu z Finlandią podział punktów. W tabeli grupy C zwyciężyła Rosja. Oto skład Final Six w Kordobie: Brazylia, Włochy, Serbia, Rosja, Kuba i gospodarz turnieju finałowego Argentyna. Jeszcze na chwilę pozostajemy przy sprawach reprezentacji, tym razem reprezentacji kobiet, która już 6 sierpnia w Gdyni rozpocznie swój udział w tegorocznym Światowym Grand Prix. Trener Jerzy Matlak podał nazwiska 14 zawodniczek, które zagrają w pierwszym meczu z Niemkami. Rozgrywające to Milena Sadurek i Katarzyna Skorupa, środkowe Berenika Okuniewska, Agnieszka Bednarek-Kasza i Katarzyna Gajgał, przyjmujące Anna Barańska, Joanna Szczurek, Karolina Kosek, Klaudia Kaczorowska, atakujące Joanna Kaczor, Katarzyna Skowrońska-Dolata, Katarzyna Konieczna i libero Mariola Zenik oraz Paulina Maj. To tyle o reprezentacjach Polski. Przechodzimy do siatkówki młodzieżowej. Złe miłego początki, tak można spuentować udział siatkarek Gimnazjum nr 16 w Gdańsku w szkolnych mistrzostwach świata, które odbyły się w Chinach. Naprawdę niewiele brakowało, by gdańszczanki do Chin nie poleciały w ogóle. Zabrakło pieniędzy na ten wyjazd, ale jak już poleciały, to zajęły wysokie 7. miejsce. 2 lata temu uczennice Gimnazjum nr 16 w Gdańsku zajęły 15. miejsce w szkolnych mistrzostwach świata, które odbyły się we Włoszech. Droga do tegorocznego finału w Chinach nie była prosta i łatwa. Młode gdańszczanki musiały przejść wielostopniowe eliminacje.
Najpierw musieliśmy zwyciężyć rywalizację sportową, wygrać w Gdańsku, następnie musieliśmy wygrać Mistrzostwa Województwa i w finale Ogólnopolskiej Gimnazjady Młodzieży również zajęliśmy pierwsze miejsce, co dało nam możliwość wystartowania w Mistrzostwach Świata w Chinach.
Kiedy siatkarki Gimnazjum nr 16 uzyskały prawo gry w szkolnych mistrzostwach świata, pojawił się niespodziewanie poważny problem. Gdańszczanki nie miały za co polecieć do Chin. Jednak wszystko dobrze się skończyło dzięki sponsorom, którzy wyłożyli brakującą kwotę. W mistrzostwach drużyna Gimnazjum nr 16 znalazła się w grupie C razem z drużynami z Chin, Izraela, Cypru i Węgier. Oto wyniki Polek w fazie grupowej. Gdańszczanki przegrały z Chinkami 0-2, następnie wygrały po 2-0 z reprezentacją Cypru, Węgier i Izraela. Gdańszczanki zajęły w swojej grupie drugie miejsce za Chinkami.
Trafiliśmy na